Hejeczka ludzie, z tej strony Grzelu, witam w kolejnym odcinku Brütal Legend. Skończyliśmy sobie, no, na czym? Na zrekrutowaniu superlasek z plemienia, żeby pomogły nam walczyć z Doviculusem, Ophelią i ze wszystkim. Dokończę solówkę. Tak, i właśnie pierwszą rzecz, jaką bym chciał zrobić w tym odcinku, to odwiedzić Ozzy'ego i zobaczyć, czy mogę sobie kupić jakieś upgrade'y. Znaczy, na pewno mogę. W ogóle ile mam kasy? 450. Na coś można będzie to przeznaczyć. Trochę przyda się naszego Deuce'a odpicować, bo może są jeszcze jakieś lepsze bronie, które nam zastąpią te machine guny. W sumie tam były jakieś bardziej przejebane.
You have interrupted the Guardian of Metal's nap. Metal noise, blood and fire.
Finished with my woman, cause she tantaram pam pararam.
How about some fighting? Keep the old gal in tune. Keep the old gal in tune.
Nie wiem, zrobię... To chyba jest jakaś naszywka na plecy. Wezmę sobie taki losowy i zobaczymy, czy coś to dało. Tak, mam Armageddona na plecach.
Keep the old gal in tune. Maybe it's time you had.
Niech tak będzie.
Maybe it's time you had your pain comes in many flavors.
Bo za darmo.
It's good for you.
To to mi będzie dawało helta. Dobra, na razie to za dużo kasy kosztuje.
Maybe it's time you had.
Zostawimy sobie naszego Bloodlassa.
Keep the old. These strings come with a free paint job.
Ale jeżeli chodzi o naszą kochaną gitarkę, to myślę, że wezmę sobie to.
Not sure that that thing's properly grounded. I wouldn't play that in the rain if I were you.
Tak, to zwiększy nasz damage od piorunów.
So we can buff out the scratches while we're at it. Shiny. That's grim. Shiny.
Chromowany.
That's grim. I don't like my reflection in there.
A jolo, kurde, wezmę, mam jeszcze 200.
Why have now here's where things get interesting.
Primary Weapons.
Why don't you make someone else ride your lightning for a change?
Bolt Thrower. Jest, jak dobrze pamiętam, to to był najlepsza broń. W sumie co to jest?
Very deadly.
Homing Missiles, to rakiety. Nie, to wolę jak napierdala piorunami, bo zawsze szybciej, nie?
Why don't you make someone else ride your lightning for a change?
Bo to trzeba czekać, aż ta rakieta doleci.
Give 'em a little goose for me. Just a little extra something deadly.
Okej, secondary weapon nawet nie będę kupował, nawet nie będę patrzył, bo się brzydzę, kurwa, co to jest.
Just a little extra something deadly.
Jak mówiłem w poprzednim odcinku,
Something for you? Yes. Take care of your car.
te boczne płomienie w ogóle nie działają. A mam jeszcze 20, to wydamy sobie na nitro może, nie wiem, czy zbieramy na silnik, na armor.
Why not give your boost a little boost? Need some help getting away from those safety first.
No nie ma nic innego. Dobra, wezmę sobie ten nitro.
Something, yes. Don't try drinking that stuff.
W sumie jeszcze nie był upgrade'owany. I to by było na tyle.
Okay, see you later, Guardian of Metal. Rock and roll!
No, to dzięki za oglądanie. Jeżeli wam się podobało, nie no, żartuję. Tak, następną misją będzie chyba wyrwanie się z tego bagna. Nasza laserowa pantera. Możemy sobie przetestować od razu nasze prądy, bioprądy. O, znalazłem legendę. Dobra. Obiecałem w poprzednim odcinku, że będziemy od razu napierdalać, ale jak już jest, to obejrzymy, bo i tak będę chciał je wszystkie zaliczyć.
Ale pięknie teraz ta gitara się świeci.
The Tainted Coil never comprehended the Titans' instructions. They were too consumed with their feelings of abandonment and betrayal. How could their masters leave them alone? Where had they gone? They searched the entire world, but the only trace of the Titans they ever found was a single shred of a single nail from a single toe of their old masters. They worshipped the master's nail and tried to reanimate it with dark and bloody rituals. But all they could create were small replicas of the Titans, creatures no bigger than themselves, whose very size mocked the coil's failure. And that is how the Tainted Coil came to create and immediately despise the race of man.
No tak, w końcu doszło do stworzenia człowieka. Tak, chyba coś ostatnio jak... Chyba coś pomyliłem i ja myślałem, że ludzie już byli jako ci tytani, ale to byli tylko tytani. A teraz powstali na podobieństwo tytanów powstali ci ludzie. I stało się, teraz już zaczynają się jaja, bo po prostu odtworzyli ich od po prostu z paznokcia. Z paznokcia jednego z tych tytanów, który znaleźli. Kto znalazł? Fakt, też się przydałoby powiedzieć. Te kreatury, kurde, te ciemne całe, co tak się brzydziły same sobą. Same sobą. Tak, strasznie się zasmuciły,
All right, so my old man, it turns out, did a little time traveling of his own.
że ich mistrzowie sobie poszli
Big deal.
i stworzyli małych ludzi na ich podobieństwo. Dobra, oglądajmy film.
And while he was in town, he might have fought in the same army as Ophelia's parents. Does that mean you don't trust me now?
Your father was a hero. The only one of his army to resist the temptation of the tears, the only one to survive.
When they poisoned his army, Riggnarok left on his own for one final mission.
To assassinate the Emperor of the Demons. He was never seen again.
So Doviculus opened the Sea of Black Tears back then to destroy my father's army, just like he's doing now.
Do you think you were sent here to finish your father's mission?
No kurwa, czemu nie, jak już tu jestem?
It's not his mission anymore. It's mine. All right, everybody. We're headed into the swamp. If you're allergic to leeches, get on the bus.
No, wszyscy do autobusu.
You gonna be safe out there?
Don't worry about me. I got a ride.
O, spoczko, będziemy ujeżdżać te bestie.
Hey, Killmaster.
A!
Sure you don't want to take it easy on the bus?
No, I like the damp air. Good for my complexion.
Dobra, z nami pojedzie Killmaster.
Is this what all band tours are like, Eddie?
W sumie przyda mi się medyk. O!
Yep, pretty much.
Bardzo ładna muzyczka leci. Jest to bodajże Ozzy Osbourne.
Except we never had the advantage of an awesome fire-breathing metal beast blazing a trail for us.
No właśnie. O, możemy tak zajebiście.
Yeah, we'll try and stay ahead of the bus and smoke out any bog monsters.
No, przeprowadzimy naszych przyjaciół przez te bagna.
Bog monsters?
No teraz to była dżungla, teraz się dopiero bagna zaczynają.
Just kidding.
No, you're not.
No you're not, kurwa, właśnie. Więc tak.
Eddie, I don't like this place.
No kurwa, ja te... Znaczy, nie no, klimacik jest, tylko nie będzie łatwo się tędy przedrzeć, tak mi się wydaje.
I get the feeling this place doesn't like us either.
Którędy jedziemy? Tędy? Dobra. Wszystko w porządku. Tym razem ciężarówka jedzie za nami. Tu się rozglądać, czy nikt ich nie atakuje. A, o, właśnie.
How much further? My ass is getting soaked.
Nasze ofiliowe, kochane skurwiele. No, są dosyć łatwopalni. Na szczęście. O, dobra, się trochę odsunę, żeby nam nie zabili naszej bestii. Kurwa, ile was tutaj. Więcej was matka nie miała. O, dobra, lekki odwrót.
Dobra, na pewno się nam nie dobiorą do... Do czego? Do ciężarówki.
Oh man, this fire sucks.
A myślę, że to już będzie koniec.
Now the next one!
A, dobra, zjarali się. <coughs> Możecie podjeżdżać. Nie no, chyba naszym przyjaciołom nic nie grozi, na szczęście. B. Najwyżej nam, ale dobra, czekaj, gdzie jest Killmaster? W sumie bym się trochę podleczył. No, mogli trochę sklepać.
What's that sound?
O!
I feel so alive.
Oh, that's our bassist.
Just doing my job, man.
Man, what is it with bass players?
No właśnie, kurwa, to się chyba nie pokrywa z rzeczywistością. Zawsze basiści są gnębieni. Chociaż nie, ja mam fajnego basistę w moim zespole. No i co? Kolego, kochany?
Eddie, we have a blockage.
Jest jakaś gilotyna.
So smash through it! Enjoy yourself!
It's too big.
Oh, you baby. Let me see if I can clear it up.
Jakby można było tam czymś strzelić. Ale nie wygląda na to, że trzeba będzie dookoła tutaj przejść.
Man, this swamp is eerie.
Pantery!
This is my home, you know.
Ale przede mną spierdalają.
I meant eerily familiar. You know, to my home. Makes me homesick.
No.
I'm just kidding. <laughs> We only use the swamp to dump the bodies of our enemies.
No.
I don't see any bodies.
The swamp digests them quickly.
Mamy naszego smoka.
Teamwork!
Mam nadzieję, że kiedy wyciszę się na dialogach, to skutecznie zagłuszają muzykę. Bo już miałem jednego claima na muzę. Kiedyś jak mi pod koniec odcinka wyłączył się mikrofon. No tak to jest w przypadku gier, w których muza jest w sumie priorytetem, czymś najważniejszym. Jakby na to nie patrzeć. Ona daje nam moc, ona daje nam wszystko. Okej, widzę, że jest ich tutaj więcej niż było. Jeszcze kurwa pantera. Chyba najpierw się ją zajmę. Nimi, kurwa, dwie pantery. Gdyż one strzelają, a tamte skurwiele to... O, za bardzo mi nic nie robią. Aż tak jak te pantery w sumie, bo pamiętam, że one były dość przejebane. Gdzie jest Killmaster? Dlaczego on mnie kurwa nie leci?
Into the soil, water creature.
A wiecie co, w sumie to wyjebane.
Do that again sometime.
Zaczynam napierdalać moimi piorunami, które sobie kupiłem, kurwa, za własne pieniądze. No i o to chodzi, dziękuję.
You are overdressed for this one, but do your best.
Ja może wrócę się do Killmastera. Dobra, jolo, chyba nic się za bardzo nie stało tej naszej bestii. Trochę ma zakrwawiony ryj, ale to przeżyje. W sumie zaraz chyba dojdziemy do tej gilotyny. Bo aż takiego wielkiego kółka nie robiliśmy. A kurwa, muszę chyba najpierw zająć
Great work. Let me wipe I don't feel so hot.
się tą panterą, bo do niej nie podejdę od tak. Kurwa mać!
Jungle and forgot.
Ty!
Ancient protect
Kurwa! Ale zajebista jest teraz ta gitara. Dobra, wypierdalać! Teraz jak jebnę takiego pioruna, to po prostu panterę zabiłem na dwa szoty. To jest OP.
Where to be engraved?
Dobra. Wszystko już zmiecione z powierzchni ziemi. No i kurwa, gdzie ta gilotyna? Nie, o. To jest już jest most do takiej mrocznej krainy, gdzie... O kurwa, właśnie! Już się zaczynają te mroczne, kurwa, jednostki. Wózki strzelające dziećmi. Yo!
Oh,
Dobra, myślę, że tutaj ponapierdalam moją zajebistą gitarą.
ancient music lives within him.
Kurwa, no teraz ta gitara jest tak OP. To była dobra inwestycja kupić tego upgrade'a i kurwa, jak świeci. Image, proszę państwa. Tak, to jest tutaj.
There you are!
Siema.
I was getting worried.
Spoko, jebnę gilotyną. Magiczna gilotyna wyznikująca kamienie.
Thought I was gonna have to get out and do that myself.
Dobra, chodźcie tutaj, Killmaster mnie trochę ulecz.
We aren't doing so good.
No.
Are those nooses?
Lemmy to jest taki ten jeden z basistów
Probably just put here to scare people away.
Actually, those are like the people who find themselves lost in the swamp and would rather die by their own hand than by the creatures of the mire.
dosyć znanych. Ze względu przynajmniej na to, że należy do grupy Motorhead Hello. Tak.
See, Mangus?
A ta ścieżka masowa, ścieżka basowa, którą ciągle gra Killmaster, żeby nas uleczyć, kojarzy mi się z jedną piosenką Motorheada, która się nazywała Marching of the War i jak dobrze
Service for travelers.
Hey, I'm losing power or something.
pamiętam, jest tutaj w soundtracku.
Come on, bus, move it!
Ja na razie jej nie będę odpalał, bo kurwa nie mam radia w naszej bestii. Kurwa, idę na łatwiznę.
Some brides up ahead.
Hello, hello. Hello Kitty.
I think they're giving us something blue.
To będzie na tyle, prawda? Zdechł. Zdechł kot. Dobra, ta burza nie wróży nic dobrego, gdyż zwiastuje nadejście tych właśnie suk, kurwa, na ołtarz. Dzieci przed małżeństwem? Nieładnie.
This isn't going well.
Nie wiem, czy to jest dobra taktyka, tak machać tym ogniem. Ale coś tam skutkuje. Dobra, podpalę te dzieci, lubię palić dzieci. Z tym metalem.
Dobra, już płoną te wózki. Już chyba za długo nam nie zostało. Za dużo. Jedzie ta? Co, jeszcze? Jeszcze żyjesz?
Got him.
Dziecioki, nie lubię dzieciaków. Chodź tu Mangus, chodź Killmaster. No na Fire Beastie też nie mogę sobie zrobić za bardzo nitro.
Come on, old gal. You can make it.
Da radę, da radę. Sobie tu jeszcze uleczę tutaj. Dobra, nakurwiaj pan tę ścieżkę basową. Będę miał zaraz full healtha.
Not the crow!
O kurwie. Dobra, tu jest, że tak powiem, mega armia, która nas tutaj
He's headed into the dry ice mines.
nie przepuści. Jesteśmy zmuszeni...
Dry ice mines?
Tak, jesteśmy zmuszeni teraz się kierować w stronę Dry Ice Mines, kopalni suchego lodu. Jak suchy lód to jest...
Eddie! Big time ambush!
O, ambush? Nie, już lecę do was.
No problem. I know what to do.
Spoko, podpalę im Włochy.
I will run you down!
Mam nadzieję, że jesteście nalakierowane. Się szybciej spalicie. Dobra, myślę, że moja gitarka szybciej tutaj rozpierdoli dziewuchy. No tak jak myślałem. A, nie. To chyba bestia tak sama sobie wolontariatem przyszła. Uuu.
That was close.
I nam przecięła tę gilotynę następną. O panie, no nie, nie bij.
Dang! Those shovels are murder on my paint job.
Suchy lód. Suchy lód to jest coś, co istnieje naprawdę, jak zapewne wiecie.
I can't get around you here, Eddie.
Mangus, it's a dead end. You're heading into the dry ice mines.
To jest taki lód chyba z jakiegoś dwutlenku węgla, czy z czegoś tam,
Really? It looks more like a quarry to me.
Just turn around, will ya?
który się strasznie dymi.
This is not a good idea.
Jak się go na przykład wrzuci do piwa.
Maybe the fog will give us some cover.
Kiedyś sobie wrzuciłem do piwa taką kostkę suchego lodu, jak była jakaś impreza w klubie tematyczna na temat naukowców. Bardzo ciekawa substancja. Tutaj będzie on używany do robienia właśnie takiego dymu pod sceną, pod naszą sceną podczas walk. Chociaż nie wiem, co ona robi. Nigdy jej nie używałem. Tak na dobrą sprawę. Nie wiem, czy ona debuffuje, czy po prostu utrudnia poruszanie się. W sumie kurwa nie wiem.
Hey! Where'd everybody go? Did I run them all over?
Wouldn't know if you did. This fog is thick as hell.
Wow. This stuff is better than any fog machine I've ever used. I think it would really help our stage show.
Dokładnie.
You mean from a defensive point of view?
Yeah, that too. You guys stay on guard. I'm gonna go scout it out.
Victory! Dobra, trochę wam teraz przycwaniaczę. Gdyż generalnie wiem, co się stanie, jeżeli wezmę następną misję główną i tak mi się wydaje, że nie będziemy mieć na to czasu. Więc normalnie i po staropolsku pojedziemy sobie na misję poboczną. Bo w sumie czemu nie?
There you are.
Szukamy sobie jakiejś misji pobocznej, przy okazji pozwiedzamy, kurwa, patrzcie na tego potwora. Czyż nie jest on mroczny? Ty! Z fujarką. Muszę go jakoś zaalarmować. Pam, param, pa, ta, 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 pa, tam. Ty! Patrzcie go, kurwa. On ma kosę zamiast ręców. Takie małe nóżki, kurde, straszne, naprawdę. Ale chyba nie ma ochoty na napierdalanie się z nami, więc po prostu go pobijemy. No, wracamy w tamtą stronę, zobaczymy, czy są jakieś misje poboczne, czy może jakiś wyścig se pierdolniemy. W sumie to mam ochotę. Dobra, tego będę ignorował teraz. Mi się nie chce z nim walczyć, tych wszystkich też. Pomyślę, gdzieś tu był jakiś wyścig. Pam, param, pam, pam. Jebać pantery. Jebać wózki. Okej. Myślę, że odpalimy sobie mapę. Co jest tu? Rejs. No tak myślałem, że gdzieś tutaj. Tylko że w drugą stronę. Tak, przedrzemy się obok tych wszystkich jednostek. Pozwiedzamy sobie je dopiero później. W sumie niedługo się będziemy zbliżać do walki między sceną moją i Ofilii. Ale ja spoileruję, cholera, dlaczego ja taki jestem, nie wiem. Ale hopefully mało z was dotrwa do tego aż odcinka, do tego momentu odcinka. Tak, to jest ten brzydal.
You break down again?
She ain't broke. She's just waiting for her next victim.
Tak, tłumacz se.
Looks like she's waiting for a tow truck to me.
That does it. Time for you to learn some respect.
W sumie ostatnio nie upgrade'owałem naszego samochodu, ale zobaczymy, jak sobie poradzimy.
Since I don't got a rear view mirror, I guess this is the last.
W sumie to może być jeden z ostatnich tych wyścigów.
Do not touch my duck.
Więc kurwa ty chuju! Niemyty.
Watch it!
Skoro jest jednym z ostatnich, to bardzo możliwe, że będzie jednym z trudniejszych.
Nice try, buddy!
No ale coś koleś nie wydaje się być zbytnio zagrożeniem. Kurwa, chyba że będę tak jeździł. Dzięki, że mnie odwróciłeś, stary. Nie no. Na razie to jeździ jak pizda. O, teraz dylemat. W którą stronę będzie trzeba jechać?
Heap off the road!
W tę, dobra. Kurwa, widzieliście te głowy na górze? Na górze, na górce.
Not touch my duck.
Kupa głów.
Nice try, buddy!
Dlaczego on mi kurwa... Co to jest GTA? PIT Movement? Pierdola. No jeszcze mi spierdoli. Kurwa, tu jest dużo takich przeszkód małych, które wydaje się, że można przewrócić, ale jednak nie. Takie scumbagi. O, nie wiem, czy to był dobry pomysł z tym nitrem. Okej, powoli go doganiam. Już nie wiem, jak długi będzie ten wyścig. Chyba tam mi nawet pokazuje, gdzie jest meta. Więc najlepiej będę spamił to nitro. Meta! Kurwa, nie, zostaw mnie, zostaw! Ty chuju!
Get that heap off the road!
Ty kurwa! Ja pierdolę, co za skurwysyn.
Yeah, that's what I thought.
Przepraszam, że tak przeklinam, ale mnie zdenerwował. Son of a bitch. Dobra, jeszcze raz. Teraz wiem, czego się spodziewać. Mam się spodziewać takiego chamstwa ze strony tego kurwa demona.
Since I don't got a rear view mirror, I guess this is the last I'll see of you.
O! Tak, koleś będzie mnie odwracał, jak tylko mnie dotknie.
Watch it! Lambic!
Dobra. Kurwa, jeszcze... A, niechcący, <laughs> niechcący. Mam wrażenie, że zjebałem. Dlatego zrobię retry. Gdzie jest retry? Abandon mission. Chuj. Pierdolę jeszcze raz, człowieku. Kurwa, demonie.
Any challengers come by yet?
Ugh.
No, still wait.
To wszystko przez te FPS-y, których nie ma.
Yeah, I better go get help. Looks like.
Kurwa, jeszcze nie zaznaczyłem.
Any challengers come by yet?
No, still waiting.
A ja mam dzisiaj rage'a.
Looks like she's waiting for a tow truck to me.
Dobra, wiemy to. Dobra, szybko, zielone, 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 zielone. Dobra, teraz zrobimy tego dopalacza, dopałka.
Since I don't got a rear view mirror, I guess this is the last I can put you from here. Yeah!
Okej.
Do not touch my coming through!
Zyskaliśmy trochę przewagi. Teraz tutaj ostrożnie, ostrożnie, ostrożnie.
Hey, knock it off!
Chuj, chuj z przewagą.
Nice Try, I can punch you from here, little guy.
Dobra, jolo.
You'll never take me alive!
Dobra, dał radę. Dał radę, kurwa. Jeszcze te dziury, dziurawe, kurwa, deski. Okej, teraz mniej więcej wiem, jak trzeba będzie jechać.
Watch it!
Okej. Teraz zrobiliśmy sobie mega przewagę. Jak teraz nic mi nie wyskoczy na środek, to damy radę. Damy radę. Bo jeszcze jest zdradzieckie to, że nie muszę tak maksymalnie wjeżdżać w ten słup światła. I w pewnym momencie mogę źle ocenić, czy tą odległość, jaką mogę mieć od niego i mogę na przykład za ostro skręcić i nie przejechać przez ten kurwa słup. Już pewnie każdemu się tak zdarzyło nie raz. Ale dobra, mamy dużą przewagę, to będę ostrożny, w miarę możliwości. W miarę możliwości. Okej, nie widać go, myślę, że jesteśmy triumfatorami. Triumfatorami? Triumfujemy generalnie.
The sun got in my eyes!
Tak, kurwa, tyle jest tu słońca, naprawdę. Dobra, gadaj se. Pem, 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 pem. To jest dość ciekawa lokacja, taka super mroczna. Jak dobrze pamiętam, tutaj będzie ten taki punkt. O właśnie, punkt. Taki punkt. Sobie obczajmy tą miejscówkę. Skoro już tu jesteśmy, bo w sumie będziemy kończyć odcinek, będzie trochę krótszy niż zwykle. Ze względu na to właśnie, że ta misja główna, jeżeli bym sobie ją teraz zaczął, to ten odcinek trwałby jakieś 40 minut, tak mi się wydaje. A tego chciałbym raczej uniknąć. Później renderowanie i później wrzucanie tego na YouTube, to jest... Dobra, trochę zepsułem klimat, ale fajna chata, nie? Okej. Tak więc zakończymy teraz odcinek. Jeżeli wam się podobało, zalajkujcie, załapkujcie, zasubskrybujcie i widzimy się w następnym odcinku znowu w kopalni suchego lodu. Trzymajcie się, pa pa!